Cukierek albo psikus! Czy to Halloween w Imperium Hydry? Niestety nie. Żywa mumia, Morbius i Man-Thing po prostu chcieli sobie przysiąść na małą czarną w kafejce. Ale niestety miejscowym jest to trochę nie w smak, co z kolei zdeczka wkurza nasze mroczne trio. Co się stało z tolerancją inności w tym mieście? Zdaje się mówić Man-Thing swoją warzywną paszczęką. Wybacz, błotniaku, ale Hydra raczej nie promuje otwartości i radosnego podejścia do życia. Tak szczerze, to chyba są nawet straszniejsi od was. O, zaraz, może jednak nie jest tak źle z tą całą radosnością. Parada? Na placu Hydry? Idealnie, pomyślał Morbius. Wladujemy się na platformę, rozdamy słodycze, a wszyscy zobaczą, żeśmy nie żadne złe plugawce. Ha, ha, ha. Man-Thing w to wchodzi, a żywa mumia tylko jęczy i szura stopami. Do kitu to. Ja tam kocham parady i potwory też, więc nie mogę się już doczekać. Dawaj, leć pomóc tym bidulom, a ja się tu może trochę pobawię. Spróbuj mnie znaleźć. Powodzenia z potworną platformą, potwory!
I oto jesteśmy na cotygodniowej paradzie ku czci Red Skulla na placu Hydry. I jejku, jejku! Mamy tutaj naprawdę niesamowite platformy! Potwierdzam, Gwen! W Imperium Hydry wiedzą, jak zorganizować efektowną imprezę!
Hej, pomóż mi tu. Możesz? Jakże ja ląduję w takich sytuacjach? Pełno mnie w tej grze. Kiedy rola epizodyczna zaczyna się liczyć jako główna? Excelsior!
Auć! Oby kierowca wózka widłowego był ubezpieczony! Ups! Wygląda na to, że jakiś preparat z wibranium rozlał się przy toaletach. Ojej, teraz się zawaliły! To jest istny chaos, Gwen! Zgadza się, Gwen! Nie wiem, co o tym sądzić, ale jak nie będą ostrożniejsi, możemy w ogóle zapomnieć o paradzie!
A, niezupełnie coś dla mnie. Może ktoś inny spróbuje?
Robię to.
Jej! Zaraz, nie tak to robią zawodowcy. Znaczy, jej!
Wow! Myślę, że na tym to przez dłuższy czas nikt nie pojedzie.
A tutaj mamy ogromne dmuchane ludziki! Czyż nie są cudowne, Gwen? Oj, są, Gwen! <laughs> Tłum wpadł w istną euforię! Raju! No taki projekt to serio robi wrażenie! Pierwszy raz coś takiego widzę. Co ty na to, Gwen? Cóż, Gwen, przyznam, że przez te lata reportaży ze słynnych parad Hydry nie miałam okazji czegoś podobnego ujrzeć. <laughs> Dokładnie, Gwen! Tak, Gwen, tak właśnie.
Proszę wsiadać, dzyń, dzyń! Nasze trzy monstra dobitnie pokazały całemu Imperium Hydry, że nie są tylko obszarpanymi maszkaronami. Z dumą uczestnicząc w paradzie, cała trójka pokazała nową, otwartą, ciepłą stronę swojej publice. Może jednak cywile nie byli gotowi na taką nagłą odmianę. W sumie trudno powiedzieć, co dokładnie dzieje się w głowach tłumu, bo wszyscy nagle zamilkli jak grób. A może sparaliżował ich strach? No cóż, to trudna publika, koledzy. Chyba nawet nieznośnie słodki Groot nie potrafiłby zmiękczyć ich serc. Szczęśliwie, jeśli zrobi się niemiło, żywa mumia ma dość bandaży, żeby połatać wszystkie rany kolegów. A ja spróbuję popracować nad ucieczką. Dzida!
Excelsior!